Hej, cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcineczku z serii Hearthstone i dzisiaj zagramy sobie. Dobra, ja mam już piętnasty level, dobra, chuj. I muszę ściszyć grę, okej? Sobie bynajmniej. I tak, rankę nagram w Shite. Scheiße. Dobra, może do dwudziestego czwartego pójdę, bo tu mi pokazuje dwie gwiazdki. Nie wiem, czy to pokazuje dobrze, czy nie. Lecz jak to się ładuje, to jest tragedia. Zawsze pokazuje mało F P S przy tym loadingu. To jest głupie. Loading jest głupi. <laughs> Nie wiem czemu.
Malfurion versus Malfurion.
Tak.
I must protect the wild.
A, tak w ogóle to renderuję filmik jeszcze.
Nature will rise against you.
Przy okazji. Okej, dobra, Restore Health. A weźmiemy wszystkie. Weźmiemy wszystkie. Ty co? To oddajesz? To oddajesz? To, to, czy to? Nie wiem. A kto tutaj jest? Dobra. Okej, gain an empty mana crystal.
Job's done.
Okej. Czyli end turn. <laughs> Nic nie mam co dać. Co dać? O! <clears throat> Czekajcie, muszę odkaszleć, żeby mój głos był w pełni dobry.
One shot, one.
Okej, także jest wszystko git. I już mi walą. Jej. Czemu? <laughs> Dobry, give my hero, okej. Okej, dobra.
For the wild.
Weźmiemy i mu damy dwa damage zadamy.
Job's done.
I teraz dobra. Dobra, to użyjemy. Czekajcie. Zamienimy jej tego. Okej. Boom. Ops, nie trafiłem. O, fajne! Poleciało. Wow, nie wiedziałem, że tu można tak rzeczy robić. Okej.
One shot, one.
Terminał? Ups. Dalej nie mogę. Shite. Czy mogę tak walnąć? O. Sobie dalej. Okej. Czyli tak masz dwie takie, okej. Gain two mana crystals only the stone. Okej, czyli plus dwie dostaniemy, czyli byśmy mogli sobie walnąć
What to do?
to.
For the wild.
Walnąć go raz. W sumie mógłbym to walnąć. Później wziąć, co jeszcze mamy? Trzy, dobra. To nie potrzebujemy, to, give a minion, dobra, nie mamy tego. Dobra. Tada! Tego mu rozwalić jednego, bo mi teraz ile zada? Dwa damage'a. Tak. Dwa damage'a, czyli w sumie jeden damage, bo ja mam jeszcze tarczę. Kiedy, kiedy ta rakieta wrzuci? Już nigdy? Nigdy, bo musiał się zrespawnić. Okej, trzeba fajerwerki wybuchnąć. O, jest, są jedno już. I... Ciekawe, czy ten lot może się... Nope. Nope. Dobra, nie, to nie. Okej, walnęłaśmy tego. Czyli my mamy te... Ile? Sześć. Okej. Pięć. Kurde. Tego bym sobie walnął i tego. Okej.
Job's done.
Job's done, okej. Lecimy tak. Czyli to by musiałby dwa razy zaatakować, czy gdybyśmy zabili tego lightem z tego. Więc jest git, jest git. Co mi teraz dasz? No, pokaż, pokaż, co tam walniesz. Kurde, to się rozwaliło. Nie, znaczy się zmienili to chyba to było tu. Nie, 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 znaczy się... Nie. No nie, czemu coś się nie odpali? Coś powinno odpalić. Wiecie? A później to wszystko by poleciało. Ciekawe, czy on widzi, jak to wala. Wątpię, ale fajnie było. Ej, weźmy znowu, będziemy mieć plus jeden many. Ogólnie. Nice. I mamy jeszcze trzy rest eight health, ale to nam się nie przyda. Robimy tak. Tak.
For the wild.
I walniemy tak.
Job's done.
Jest git na razie. I potrzebujemy trzy. Czy my potrzebujemy tego ustawić? Później tego i będzie git. I może to wygramy jednak. Fajnie było, bo dawno nie wygrałem nic.
They'll never know what.
Dawno w sumie w tego nie grałem. Ups, minus trzy. Okej, my mamy to samo. Żeby to walnąć, będziemy mieli wtedy siedem? Czy tak mi się wydaje, czy nie? Powinniśmy mieć więcej niż on.
Bo tak, okej, okej. Atakuj, atakuj, tylko nie możesz zaatakować, musisz tego zaatakować pierw. Tada.
What to do?
What to do? Nothing to do. Czekajcie, czy ona ma trzy? No, cztery ma. Okej, czyli tu z tego zaatakujemy. Kurde, mógłbym... Dobra, osiem. Dostaniemy, będziemy mieli więcej następny.
They'll never know what
Job's done.
Okej. Git. Teraz, teraz to już by mogło się nam przydać zaraz. Będziemy mieli znowu max H P. To będzie git. Y? Lord of Arena. Okej, taunta ma jeszcze pyk.
The gates are open.
Git. Jeszcze oni mi tego nie rozwalili. Ups. Tego walę za to. Następnym ja, więc on będzie miał problemy małe też. Tak samo jak ja. A to teraz nie damage na typek. Tak, tak jak myślałem. Okej.
The gates are open.
Okej. Mógłbym to zrobić, bym to walnął i to. Okej, czyli to jeszcze tyle, byś miał trzydzieści. Później to i to sobie walniemy. I wtedy sobie
For the wild.
This one's mine.
tego. Kurde, mi za dużo damage zadał, więc niczego nie ma.
For the wild. Must attack the minion with taunt.
Tym niczego nie zrobiłem, bez sensu. Chyba, no trochę bez sensu, bo jest taki mały problemek. Teraz tego zaatakujesz. Okej. O, nadal więcej damage'a nie robi. Lecz ma dużo kart. Ale ja mam więcej many do użycia oraz mam full house, on ma tylko dwadzieścia dwa. Ale on może też się wyhealować.
Hmm.
No. Więc będzie malutki problem, jak on się wychyluje. Wychyluje, o, wychyluje, o, nie wychyluje. Czy, czy to może tego nie można? Co mogę tu klikać?
For Nazjatar.
Dobrze, to weźmiemy to. Seriously, co to? Okej. Okay. Buta. Okej. Okej.
For the wild.
Okej.
Job's done.
Dobra, teraz jak mu z tego przywalimy, jak on mi tego nie rozwali, więc wątpię w to, to ło, trochę, trochę gościu dostanie. A my sobie zrobimy kolejną rzecz. Okej. Teraz co? Bombę? Are you serious? Ups, będę musiał to ważyć. Walić nie. Okej, Trzy Ups. I ups. O, kryształ, chcę go. Dobra, jest git. Okej, dwa, ty dostaję. Okej, to, później to. I trzy. Okej, mogę tego zaatakować, czy tego, więc tak.
For the wild. For the wild.
Później tak.
Job's done.
Teraz tego pewnie zaatakuję tym, więc i tak, i tak pozbędzie się tego typka, chyba że nie chce i chce po prostu wykończyć, lecz jak ja bym tylko dwa razy walnął, to po nim już praktycznie jest, bo to po dziewięć chyba idzie zadaje, a mi po osiem zadaje, więc i
Hmm.
i i i to znowu walnę. Okej. What? Seriously? To możemy się już praktycznie poddać, bo my takie karty dajemy, że nie wiem.
That's not a bad card. For the wild. For the wild.
Dobra, stawiamy tak, się poddamy.
For the wild. Job's done.
X D. Okej.
I concede to you.
No, miałem przy karty, to jak dużo robisz trochę, bo powiedziałbym. I kanon z torsem Distract, no ba. Jest najgorszy radzę i nie mogę już tracić tych. Dobra, także trzymajcie się, komentujcie oraz lajkujcie, jeśli się podobało wam. No i tyle. Dzisiaj króciutki odcinek, bo nie chcę długiego sensu wstawać i tyle. Trzymajcie się. Piątka.